Tak, ten odcinek będzie krótszy niż zwykle, ale dzisiaj za to wam przedstawimy Lucky Blocka, prawda?
Siemanko, tak. To najpierw twój.
No, stawiaj.
A i jeszcze mam generator, tak.
Tak, mamy generator tam stone'a, czy tam nie wiem czego on tam.
Ty stawiaj, ty stawiaj, ty stawiaj, ty stawiaj, teraz ty. Ale jak mi coś wybuchnie w domku, no ty stawiaj Lucky Blocka.
Ale co? Jak ja nie mam Lucky Blocka!
No to powiedziałeś, że masz!
No powiedziałem, że ty masz.
Aha, dobra. Fail. Fail!
Ta.
Średnio, no. Stawiam do naszej wspólności.
Ej, no to weź ten, ogarnij tutaj. Jeszcze ten generator tu postaw. Ale co on zrobi?
Gdzie? Przecież to jest mój domek, halo.
Aha, no to weź ten. Gdzie ty ten generator chcesz?
No. Dobra, no. Gdzie tu masz wodę?
Nieważne. Tego nikt nie widział.
<laughs> I to chyba wstawię na początek odcinka.
No patrz, gdzie się ja respię.
Gdzie? Gdzie mi tu
No i ten. No i wywieź tego tego.
Na bananie, na bananie. No to nie wiem, to może tutaj zrobimy taką małą ten.
No i to się zmieniło w moim domku oczywiście. Tutaj taki ala balkon zrobiłem, co nie? Taki nie wiem do czego to w ogóle mi służyło. Tutaj zrobiłem taki mini domek, bo mi niepotrzebne wielkie przestrzenie, prawda? No. No, stawiaj.
Brawo. Właśnie zepsułeś. Chyba nie. Ej, działa? O, działa, lol!
Ale to jest głupie.
A czekaj, ale postawiłeś generator, aby go zniszczyć, musimy użyć złotego kilofa.
Serio. A chcesz zniszczyć to?
Nie. O, widzisz, widzisz, widzisz? Jaki fart? Możemy sobie takich trochę, tak co? Żeby to tak fajnie ten... Tak,
No, pewnie.
żeby fajnie kopać.
No, dobra. To ja tutaj sobie...
Tylko to... O, węgiel, dobra. Także... Ja jeszcze sobie tylko stworzę skrzynkę. Daj mi trochę drewna, co?
No, czekaj, masz. Czekaj, nie ma skrzyneczki. Masz, tyle ci powinno wystarczyć.
<laughs> Jaki pomysł. Chcę, że pół staka no ja zrobię.
No, więc... Ja sobie tutaj wsadzę to żelazo, okej? Do skrzyneczki. No właśnie myślę, że rudy też mogę ogarnąć. Ale kurde, ja nie mam żelaznego kilofa, jaki debil ze mnie.
Muszę sobie zrobić... Ty pomyśl sobie, że jakbym nie miał żelaznego kilofa i żelaza w ogóle, nie?
No.
To bym miał redstone na całej chacie. Nie mógłbym tego ogarnąć.
Ale nie, redstone możesz wykopać normalnie drewno tego, kamiennym.
Ale nie wleci.
Patrz, patrz, stój, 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 stój. No nie. Widziałeś?
No bo ja wykopałem.
No to postaw tutaj.
Czekaj. Mam 4 bloki. Nie, nie chcę. No weź, nie zaglądaj mi do skrzynek. Co?
Zobaczysz u mnie na odcinku, co?
Ale o co chodzi?
Co? Nie, no taki spider spadał, to nie i to tak fajnie wygląda. Takie surprise, motherfucker. I to tak znienacka, tak, no patrz, chodź, chodź, coś ci pokażę, chodź.
A fajny ten generator.
Patrz, tutaj, co nie? Takie coś, ja tutaj sobie idę, tak spokojnie, co nie? Patrzę tutaj takie surprise, motherfucker. No, ale zobacz, nie ma odcinku, naprawdę.
Także ten odcinek był fajny, bo dużo się
Ten odcinek był sponsorowany przez TheYo Industry.
fajnych rzeczy działo.
O, fajny design. Tak, to jest fajny design, według mnie.
No i jest super.
Także, co? Zaraz...
Co? I ty masz diamentowy kilof?
No pewnie.
Tak.
No nawet dwa.
Dasz mi jeden?
Nie, no żartuję, przecież nie mam dwóch. Aż taki bogaty nie jestem! Co, chcesz się klepać? No co, no co, no co, no co? No co, chodź się klepać, no chodź.
Idę po enchantowany mieczyk, ziomek.
Nieprawda, bo nie wyjdziesz. <laughs> Jaki surprise! <laughs> Surprise, motherfucker! <laughs> Jezu, ale beczka.
Weź to zniszcz. Co?
No żartuję. Chyba jakiś pijany to ty jesteś, czy jak to? Co? Nie! Kostek! Co? Ja myślałem, że ty we mnie strzelasz.
Z czego, jak ja łuku nie mam? Brawo. Punkt dla ciebie.
Ale jestem biedny. Ty! Ale ty! No. Nie no. No spoko. O Jezu, ja myślę... Aha, ja do twojego... No, sorry, naruszyłem twoją prywatność, to nie chciałem. Czekaj, odejdź.
Odejdź, ja zrobię tak, że wiesz. Czekaj. Patrz. Jak się robił hopper?
Jak?
Hopper.
Z żelaza.
A masz żelazo? Cześć.
Ale czekaj, ja to zrobię.
Daj żelazo w skrzynkę i będziemy tak sobie...
Czekaj, muszę ogarnąć skrzynkę jeszcze.
Nie, to ja ogarnę skrzynkę, ja już mam.
Ja już mam.
Ja też już mam ten.
Mam ten lej. No i co mam teraz z nim zrobić? Ale tutaj pod tym nic nie ma.
Stój, zaraz ci wytłumaczę. Co?
Pod tym nic nie ma. Więc musimy spuścić wodę chyba, co?
Ale nie rozumiesz, to tak. Nie, patrz.
Chyba trzeba spuścić wodę, ziom.
Patrz, nie.
No i jeden.
Daj mi ten lej. Daj mi ten lej. Daj mi ten lej. Daj mi ten lej. No brawo, geniusz. Po prostu geniusz.
No co?
No i wszystko jest cacy chyba, czekaj. Zobaczę, czy on coś chyba. Tak, jest, dobra. I teraz daj mi skrzynkę.
To sobie rób. Dałem ci dużo drewna. No idź stąd! Człowieku!
No, ej, nagrywamy jeszcze?
Też ci będę jak będziesz miał. Co?
Ale nagrywasz jeszcze? Bo ja nie wiem, chłopie, ja jestem nieogarnięty.
Ja tak.
Ja też nagrywam, ale...
Co ja zrobiłem? Ty, trzeba wodę mieć.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra. Poruszę, poruszę, poruszę. Ja jestem incoming.
Nie trafiłem.
Brawo. Nie.
Idę zrobić drugą.
Dobra, jest git, jest git, jest git majonez. Mamy podwójną. Podwójną mamy.
Nie da się tego otworzyć.
Da się. No to jakim cudem ja daję radę, a ty nie?
Teraz się da.
A tutaj możemy zrobić takie coś? Wiesz, że zakrywamy to?
Nie, nie, czekaj, czekaj, ja mam pomysł. Albo dobra, zakryj, dobra. Dobra, i to było na tyle, jeszcze wykopię sobie ten węgiel.
Dobra.
I pójdziemy sobie na tutaj, gdzie się żegnamy zawsze. Dobra.
To wiecie co? Pójdziemy sobie tam. Tam się jeszcze nie żegnaliśmy.
W moim domku, dziękuję. Został wyróżniony przez Blackfoot i DDT. Dobra, chodź tutaj. Tutaj, tutaj. Dobra.
Więc to by było na tyle z odcinka Skyblocka, tak.
Tak. Tak.
I będzie specjal z kamerką, tak, będzie wszystko, tylko mnie nie męczcie, was proszę. No. To siemka.
Dobra.